Dyplom. Brawa. A teraz brawa dla Jakuba Małka, który też... O, świetnie. A teraz, jeżeli chodzi o dzień dzisiejszy, też grali najlepiej, z tym, że najlepszym zawodnikiem został Mateusz Mucha w tym turnieju, brawo. Natomiast najlepszym strzelcem zdobywca pięciu goli Kuba Małek, brawo!
Brawo, brawo!
Teraz też chciałem tutaj wyróżnić, jeżeli chodzi o zawodników, chciałem wyróżnić bramkarza Grzegorza Skwarka. Brawo! Ale spokój tam, spokój. Ale koledzy, nie hałasują.
Wypadniesz zaraz. <laughs> Spadniesz zaraz.
Uwaga teraz. W klasyfikacji drużynowej turniej zakończył się w ten sposób, że 2 punkty zdobyła druga drużyna Prądniczanki, więc zapraszam kapitana drużyny.
Mati, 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 brawo!
Brawo!
Brawo, brawo!
Pozostali co grali w drugiej drużynie też nie.
Wypadniesz zaraz.
Zdobyliście 2 punkty za mecze zremisowali. To jest bardzo cenny puchar, także ostrożnie z nim, bo nie może wszystko.
Nagrywam pana, panie Andrzejku. Oczywiście, że nagrywam.
No jak najbardziej, nie widzę problemu. Że pilnować, podnosić ten dyplom, a nie rzucać po ziemi. Proszę bardzo, teraz drużyna Prądniczanki występuje tam. Dziękujemy, brawa dla drużyny.
Brawo, brawo!
Brawo!
Wróćcie, wróćcie, Mateusz!
No, kolega się zawiesi.
Mateusz, wracaj tam.
Uwaga, teraz drużyna, która zajęła drugie miejsce w turnieju. Jak myślicie, kto zajął drugie miejsce?
Wanda!
Wanda, brawo! Zapraszam drużynę Wandy tutaj na... Brawo! Wanda zdobyła... Ale chodź teraz tutaj, no. Wanda zdobyła 4 punkty.
Kamil, Kamil!
Co prawda troszkę tutaj zawodników jest wyrośniętych ponad miarę, jeżeli chodzi o ten rocznik. Nie jeden, bo więcej jest wyrośniętych, jakby mieszkali koło piekarni gdzieś niedaleko i na drożdżach rośli. Ale w każdym bądź razie, jeżeli chodzi o klasyfikację Skrzatów 06-07, to drużyna Wandy zajęła po zaciętych meczach drugie miejsce, zdobywając 4 punkty. Jeden mecz wygraliście, jeden zremisowaliście. A wygraliście dzięki koledze temu, który strzelił gola, z tego co pamiętam, tak?
No i co z tego?
Dlatego koledze damy tutaj dyplom za drużynę.
Kamil, Kamil!
Brawa dla drużyny, brawo!
Brawo!
Ale przejdźcie tam na linię. Kolego, kolego, nie denerwuj się, stań sobie tam. A tobie kolego, co kolego? Uwaga, teraz drużyna, która zajęła pierwsze miejsce, czyli zapraszam, jak myślicie, kto? No brawo! Gratulacje. Gratulacje. No. Czemu się... Kto został przez trenera wyznaczony na kapitana? Miłosz?
Miłosz, Miłosz.
Czyli ty jesteś Miłosz.
Tak, Miłosz.
No to nie bój się, chodź tu. Gratulacje jeszcze raz. Tu masz dyplom drużyny. O, daj pokazać tutaj. Filmujemy, nie tam mocno się obracaj, w tą stronę. Tu masz puchar, proszę bardzo. O, też pokaż tam do kamery. No. Brawa dla drużyny Prądniczanki, brawo!
Brawo,
Wy zdobyliście, ponieważ wygraliście 3 mecze, to zdobyliście w trzech meczach 9 punktów, jeden zremisowaliście, razem 10. To będzie tylko minuta. Ale zaczekajcie jeszcze, bo to jeszcze nie koniec.
Ej, spokojnie, Kamil, Kamil, jeszcze chwila, Kamil, chodź, chodź, Kamil.
A teraz...
Spokojnie, orzełki.
Ej, ale chodźmy tam przedstawić się. Uwaga, teraz drużyna Prądniczanki dostaje ten duży puchar przechodni, który ufundował rektor Politechniki Krakowskiej, profesor doktor habilitowany inżynier Kazimierz Furtak.
Stańcie jeszcze, Kamil, chodź jeszcze na chwilę, Kamil.
Brawa dla fundatora i brawa dla drużyny.
Najlepszy komputer. No to wszyscy chcą, widzę. Ale nie słyszę. Koledzy chyba trzeba pomóc Mateuszowi, bo dyplomy uciekają.
Orzełki, puchar do góry.
No, trzymać, wszyscy trzymać puchar.
Trzymaj Miłosz na razie. Trzymaj Miłosz.
Trzymać puchar. Masz? To jest Mateusza. Teraz jeszcze udekorujemy wszystkich medalami.
Ja mam taki sam medal złoty, też złoty, ale byliśmy najlepszą
Tak? Naprawdę?
Chwila, orzełki.
drużyną w szkole.
No ale teraz jeszcze lepiej graliście, w związku z tym dostaniecie bardziej złote medale, one są bardziej złote niż wy. No, poważnie. Wszyscy bardzo dobrze grali. Dzisiaj
Ej, orzełki, poczekajcie jeszcze chwilę.
Teraz jeszcze tutaj medale dla złotych medalistów, proszę bardzo. O, głowę tutaj trzeba trochę umyć. Żartujesz? O, to lepszy humor będziesz chcieli teraz, nie? Dobra. Na pewno. Co najmniej albo w tym. Co najmniej w sieci jakiejś Eurosporcie na
Canal Plus, Canal Plus.
Gratulacje.
Chodźcie, weźcie puchar, chodźcie do bramki zdjęcia. Chodźcie, orzełki.